W tym filmie pokażę Ci, jak wykonać zadanie z autosumowania w arkuszu kalkulacyjnym. Więc przed Tobą jest arkusz, w którym jest pięć zadań. Możesz tu się przełączać w kolejnych arkuszach, są kolejne zadania. I o co chodzi w zadaniach? Więc w pierwszym trzeba obliczyć tutaj sumę tychże wierszy i średnią z tychże wierszy. I tak samo musimy tutaj posumować wszystkich tutaj uczniów z klas, czyli musimy mieć sumę tych tutaj kolumn. I aby tutaj to obliczyć, tak naprawdę we wszystkich tych zadaniach będziesz korzystać z tych właśnie funkcji, więc jak to zrobić? Czyli tutaj mamy, jeżeli chcemy obliczyć sumę tych, tych tutaj, tego wiersza, więc wystarczy posłużyć się opcją autosumowania i, i sumą. Klikam suma, on mi tutaj podpowiada, że muszę wpisać teraz wartości albo zakres, którym mam się posłużyć, więc zaznaczam myszą, co on ma mi sumować i klikam Enter. Sumował mi tutaj czterystu sześćdziesięciu dwóch uczniów klasy pierwszej było w tychże rocznikach. I teraz chcę obliczyć średnią, tak samo klikam w tą komórkę, gdzie chcę mieć średnią, klikam tę funkcję i szukam funkcji średnia. Tak samo ona jest skonstruowana, czeka na zakres danych, zaznaczam myszą zakres, klikam Enter. Obliczona została średnia. Teraz, aby uzyskać tutaj te kolejne, muszę zrobić dokładnie to samo, albo mogę posłużyć się funkcją kopiowania formuł. Więc jeżeli kliknę tutaj na ten, na tą komórkę, pojawia się tutaj mały kwadracik, ten kwadracik łapię, przeciągam myszką na dół i mam te, zobacz, te formuły tutaj wszędzie się pokopiowały względnie, czyli się poprzenosiły wartości również z tej komórki i, i z tych komórek się poprzenosiły w ten sam sposób, analogicznie. I tutaj mogę zrobić to samo, też łapię kwadracik, przeciągam w dół. Tu muszę uzyskać dokładnie to samo, w ten sam sposób. Też korzystam z funkcji suma, zaznaczam wartość, Enter. W ten sposób wykonujemy to zadanie. Kolejne zadanie, tutaj jest dokładnie to samo, razem, czyli suma, średnia, minimum, maksimum. Te wszystkie funkcje znajdziesz też tutaj, max, min, to są te funkcje. Tu robimy dokładnie to samo, co w zadaniu poprzednim. W tym trzecim zadaniu musisz wskazać tutaj tygodniowy koszt na auto, więc co trzeba zrobić? Trzeba zsumować tutaj, skorzystać znowu z tej sumy, zsumować te wartości i nacisnąć Enter. To samo kopiujemy formułę na bok, żeby uzyskać te wszystkie rzeczy. I miesięczny koszt, czyli jak chcę tutaj, przyjmujemy sobie łatwo, że sto dwadzieścia pięć złotych, jeżeli to jest koszt tygodniowy, to miesięczny będzie czym? Tu musi skorzystać ze znaku równa się i pokazać sto dwadzieścia pięć razy cztery, bo miesiąc, tydzień, e, miesiąc ma cztery tygodnie, tak przyjmując, e, i mamy to obliczone. Też tą formułę kopiuję dalej. W czwartym zadaniu musisz obliczyć wysokość premii, czyli jak to obliczyć? Mnożymy pensję razy tą premię, jej procent, uzyskamy wartość, a to razem to jest pensja plus wysokość premii w złotówkach. Dostaniemy tutaj wartość. Tak samo kopiujemy wszystkie formuły. I tu ostatnie zadanie, w którym trzeba pomyśleć. Też trzeba skorzystać tutaj z formuł, żeby to zrobić, czyli mamy wpisać tutaj dowolną liczbę parzystą, czyli na przykład wpisuję w pierwszą tą kolumnę dwa i tutaj w tej komórce musisz skorzystać z jakiejś formuły, wymyślić formułę, która po jej skopiowaniu będzie wypisywać kolejne liczby tutaj parzyste. Czyli kolejną liczbą po dwóch powinienem dostać cztery, w następnej sześć, osiem, dziesięć i tak dalej. Czyli pomyśl, o ile musi się zwiększać każda wartość, żeby była kolejna liczba parzysta i taką formułę musisz wymyślić, czyli na pewno zastosować równa się, skorzystać z tej wartości i coś do tej formuły dopisać, aby tu uzyskać kolejną parzystą liczbę. I później kopiując ją uzyskasz następne. No i tu spróbuj zrobić też, zamienić liczbę na liczbę rzymską. W tym celu trzeba skorzystać tutaj, przeszukać sobie funkcję, gdzie jest tutaj taka funkcja, która nam pozwoli to z automatu uzyskać liczbę rzymską z tej tutaj, która jest obok. Powodzenia.